W Sieradzu został odsłonięty pomnik poświęcony ofiarom katastrofy pod Smoleńskiem. Jego budowa przy sieradzkiej kolegiacie wywoływała różne komentarze wśród mieszkańców. Dziś jednak nie było sporów. Sieradzanie przyszli w ciszy uczcić pamięć ofiar katastrofy. Zapalali znicze i składali kwiaty.
No pewnie, że tak. Przecież to jest y, taka katastrofa, cała elita zginęła, prawda? No, matko moja.
Bardzo dobrze, że mam takie miejsce, które chociaż troszkę będzie pam- taką pamiątką dla tych, którzy zginęli właśnie w tej katastrofie.
Granitowy obelisk symbolizuje skrzydło samolotu wbite w ziemię. Jest na nim data tragedii i nazwiska wszystkich dziewięćdziesięciu sześciu ofiar. Fundatorką pomnika jest posłanka Krystyna Grabicka. Chciałaby w ten sposób zjednoczyć mieszkańców Sieradza.
Wiele osób znałam, w szczególności parlamentarzystów, ale bywaliśmy też w pałacu pana prezydenta, znaliśmy panią prezydentową, to bardzo dobrzy, ciepli ludzie, bardzo dobry prezydent, najlepszy, jakiego mieliśmy w historii Polski powojennej.
Pomnik poświęcił ksiądz Marian Bronikowski.
W swoim niepojętym miłosierdziu wejrzyj na naszych braci i siostry, którzy rok temu, udając się na obchody rocznicy zbrodni katyńskiej, sami stali się ofiarą katastrofy lotniczej, ginąc na służbie dla dobra naszej ojczyzny.
O pamięć i szacunek dla wszystkich, którzy odeszli, sieradzanie modlili się podczas uroczystej mszy świętej.